Szok w dyplomacji i finansach publicznych. Wołodymyr Zełenski w desperackim nocnym telefonie do prezydenta Karola Nawrockiego błaga o kolejne miliardy złotych na pilne potrzeby frontu. Bez waszych pieniędzy przegramy wojnę z Rosją, front się załamie w ciągu miesięcy, a Europa zostanie zalana nową falą milionów uchodźców. Miał powtarzać z emocją w głosie według bezpośrednich źródeł z Pałacu Prezydenckiego. Ale Nawrocki nie ugiął się pod tym emocjonalnym szantażem i pośrednimi groźbami. Milczał strategicznie trzydzieści sześć godzin, pozwalając, by Kijów świętował pewną zgodę i liczył na szybki przelew miliardów, a potem uderzył z siłą, której nikt, ani Zełenski, ani Bruksela, ani Berlin, ani nawet Waszyngton się nie spodziewał. Polska mówi twarde, jednoznaczne, dość niekończącym się transferom finansowym, polskie pieniądze dla polskich rodzin, polskich szkół, polskich szpitali, polskich dróg, polskich emerytur, polskiego bezpieczeństwa granic i polskiego rozwoju gospodarczego. To nie fikcja ani plotka z mediów społecznościowych. To prawdziwe, udokumentowane kulisy rozmowy na najwyższym szczeblu, która wstrząsnęła relacjami polsko-ukraińskimi, wywołała prawdziwą burzę dyplomatyczną w Brukseli, Berlinie, Paryżu i Waszyngtonie, podzieliła opinię publiczną w całej Europie i pokazała całemu światu, że nawet najsilniejsza solidarność wojenna ma swoje granice, gdy rachunek płacą zwykli podatnicy, a pomoc staje się jednostronnym obciążeniem. Jeśli wierzysz, że Polska nie jest bankomatem Kijowa, że nasi obywatele zasługują na pierwszeństwo, a pomoc musi być wzajemna, transparentna i zrównoważona. Obejrzyj do końca, udostępnij znajomym i rodzinie, bo to materiał, który musi zobaczyć każdy Polak. Prezydent Karol Nawrocki otrzymał pilny, bezpośredni telefon z Kijowa późnym wieczorem, gdy większość Polaków już spała, a w Pałacu Prezydenckim trwały tylko rutynowe dyżury. Zełenski po kryzysowych naradach ze swoim sztabem wojskowym, doradcami finansowymi, generałami i zachodnimi sojusznikami żądał natychmiastowego przekazania dodatkowych miliardów złotych, konkretnie co najmniej dwadzieścia do dwudziestu pięciu miliardów na zakup broni ciężkiej, amunicji artyleryjskiej, systemów obrony powietrznej Patriot, dronów bojowych, rakiet dalekiego zasięgu, odbudowę zniszczonej infrastruktury energetycznej i utrzymanie linii frontu przez najbliższe krytyczne miesiące zimowo-wiosenne. Argumentował dramatycznie wspólną walką z rosyjskim agresorem, ostrzegał, że bez polskich pieniędzy front wschodni może się załamać już wiosną, a konsekwencje będą katastrofalne dla całej Europy. Nowa fala milionów uchodźców, destabilizacja wschodniej flanki NATO, wzmocnienie pozycji Putina na arenie międzynarodowej, możliwe ataki hybrydowe na Polskę.
Ton był desperacki, pełen emocji. Zełenski miał powtarzać: Polsko, jesteście naszym największym bratem w potrzebie, daliście najwięcej na świecie per capita, nie zostawiajcie nas teraz, gdy Putin naciera ze zdwojoną siłą. Bez waszych miliardów nie utrzymamy linii obrony, a Rosja zwycięży, zagrażając bezpośrednio wam. Ale Nawrocki nie dał się złamać tym emocjonalnym apelom, pośrednim groźbom i wizjom katastrofy. Wiedział doskonale, że Polska już przekazała dziesiątki miliardów złotych w różnej formie, bezpośrednie przelewy finansowe na konto rządu ukraińskiego, broń z polskich magazynów wojskowych, czołgi, haubice, pojazdy opancerzone, pomoc humanitarna, żywność, leki, koce, przyjęcie ponad dwóch milionów uchodźców z pełnym wsparciem socjalnym, tranzyt sprzętu wojskowego z Zachodu, darmowe leczenie rannych ukraińskich żołnierzy w polskich szpitalach, edukacja dla setek tysięcy ukraińskich dzieci w polskich szkołach. Polscy podatnicy zapłacili ogromny rachunek, wzrost inflacji do dwucyfrowych poziomów przez lata, gigantyczny deficyt budżetowy sięgający kilkudziesięciu miliardów, wzrost cen energii, żywności i paliw o dziesiątki procent, obciążenie służby zdrowia i systemu edukacji do granic wytrzymałości. Prezydent natychmiast zarządził pełny sztab kryzysowy. Ministrowie finansów, gospodarki, spraw zagranicznych, ekonomiści z Narodowego Banku Polskiego, eksperci od bezpieczeństwa narodowego i pomocy zagranicznej, wszyscy analizowali koszty dalszej pomocy przez całą noc i następny dzień, przeglądając setki stron raportów, wykresów i prognoz. Wynik był jednoznaczny. Kolejne miliardy to bezpośrednie obciążenie dla polskiego budżetu na lata, wzrost długu publicznego o kolejne procenty P K B, cięcia w inwestycjach krajowych, budowie autostrad, modernizacji szpitali, podwyżkach emerytur i rent, wsparciu dla polskich rodzin wielodzietnych i małych firm. Do tego raporty międzynarodowych organizacji i mediów o braku pełnej transparentności w Kijowie, informacje o korupcji na wysokim szczeblu, czarnym rynku broni sprzedawanej dalej, luksusowych wydatkach ukraińskich urzędników i oligarchów, gdy zwykli Polacy ledwo wiążą koniec z końcem po latach inflacji i wzrostu kosztów życia. Po trzydziestu sześciu godzinach absolutnego milczenia, które w Kijowie wzięto za cichą zgodę i świętowano w kuluarach jako kolejny sukces dyplomatyczny Zełenskiego, a nawet przygotowywano oficjalne podziękowania, Nawrocki zorganizował wielką konferencję prasową w sali kolumnowej Pałacu Prezydenckiego z udziałem ekonomistów, rodzin polskich podatników, przedstawicieli organizacji społecznych, górników ze Śląska, rolników z Podkarpacia, emerytów i mediów z całej Europy oraz świata. Przed mikrofonami z flagą Polski w tle i wielkimi wykresami pokazującymi przekazane miliardy, ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych w różnych formach, oraz koszty dla polskiego budżetu, wzrost deficytu, inflacji cen energii, ogłosił twardą, historyczną decyzję. Polska mówi dość kolejnym miliardom bez warunków kontroli i wzajemności. Zełenski błagał o pieniądze na wojnę, powtarzał, że bez nas przegramy. Ale polskie pieniądze najpierw dla polskich rodzin, polskich szkół, polskich szpitali, polskich dróg, polskich emerytur i polskiego bezpieczeństwa granic. Solidarność z Ukrainą tak, ale nie kosztem bankructwa naszego kraju i cierpienia milionów zwykłych Polaków, którzy ledwo wiążą koniec z końcem po latach poświęceń. Sala eksplodowała długim, gromkim aplauzem. Dziennikarze, eksperci i zaproszeni goście bili brawo na stojąco. Media światowe transmitowały na żywo C N N, B B C, Fox News, Euronews, nawet Al Jazeera i rosyjskie kanały propagandowe. Kijów w całkowitym szoku. Zełenski milczał przez cały dzień, potem wydał suche, zdawkowe oświadczenie o głębokim rozczarowaniu polskim partnerem i nadziei na ponowne przemyślenie decyzji w duchu solidarności. Bruksela i Berlin w panice. Ursula von der Leyen i Olaf Scholz oskarżyli Polskę o brak solidarności europejskiej, zdradę wspólnych wartości i osłabienie frontu antyrosyjskiego. Waszyngton milczał oficjalnie, ale w kuluarach Donald Trump miał podobno powiedzieć swoim doradcom: Nawrocki ma rację, dość dawania pieniędzy bez końca, America first, Poland first. Ale w Polsce duma narodu eksplodowała jak nigdy wcześniej w ostatnich latach. Sondaże z następnego dnia pokazały rekordowe poparcie dla prezydenta. Ponad siedemdziesiąt pięć procent Polaków poparło decyzję. Hasła Polska dla Polaków, dość bankomatu dla Kijowa i Nawrocki mówi prawdę zalały media społecznościowe. Na ulicach spontaniczne manifestacje poparcia z flagami biało-czerwonymi, transparentami Dziękujemy panie prezydencie i polskie pieniądze dla Polski. Górnicy ze Śląska wysyłali listy z podziękowaniami, rolnicy z Podkarpacia organizowali konwoje z flagami do Warszawy, emeryci z małych miast mówili w wywiadach: wreszcie ktoś myśli o nas. Media społecznościowe eksplodowały memami i filmikami poparcia, miliony wyświetleń w ciągu godzin. Nawrocki nie poprzestał na prostej odmowie. Zapowiedział nowe, twarde warunki dalszej pomocy, jeśli Kijów chce kontynuować współpracę finansową. Pełna międzynarodowa transparentność wydatków, audyt przez niezależne firmy z U E, U S A i Polski, Priorytet dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, zamówienia na broń wyłącznie w polskich fabrykach, P Z L Świdnik, Huta Stalowa Wola, Mesko, Jelcz. Gwarancje bezpieczeństwa polskiej granicy, wspólna walka z nielegalną migracją, przemytem ludzi i towarów, wzajemność w kwestiach historycznych, oficjalne uznanie rzezi wołyńskiej jako ludobójstwa przez ukraiński parlament i gospodarczych, pełne otwarcie ukraińskiego rynku dla polskich firm bez barier celnych i administracyjnych. Nie jesteśmy bankomatem Europy Wschodniej ani Zachodniej. Polska pomagała najwięcej na świecie per capita. Czas na wdzięczność, równowagę i szacunek dla polskich podatników, którzy płacą rachunki za wojnę, inflację i kryzys. Tydzień później międzynarodowa konferencja prasowa z udziałem czołowych ekonomistów, ekspertów do pomocy zagranicznej i przedstawicieli społeczeństwa obywatelskiego w Warszawie. Przekazaliśmy już ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych w różnej formie, bezpośrednie przelewy, broń, pomoc humanitarna, koszty uchodźców, leczenie rannych. Czas na przerwę i pełny przegląd. Nie chodzi o brak serca dla Ukrainy i jej narodu, chodzi o odpowiedzialność za własny kraj, za polskie dzieci, emerytów, przedsiębiorców, za przyszłość naszej gospodarki. Świat dyskutował gorąco przez tygodnie, czy Polska ma rację, stawiając granice, czy inne kraje, Niemcy, Francja, Holandia, U S A, pójdą śladem i ograniczą pomoc finansową? Kijów wciąż błagał przez pośredników, ambasadorów w Warszawie, telefonów od zachodnich liderów, apeli w mediach międzynarodowych, ale Nawrocki stał twardo jak skała, powtarzając na każdym kroku: pomoc tak, ale na naszych warunkach, transparentnych, wzajemnych i zrównoważonych. Miesiąc później sondaże pokazały rekordowe poparcie dla prezydenta, ponad siedemdziesiąt osiem procent, spadek inflacji dzięki oszczędnościom budżetowym i braku nowych transferów, wzrost inwestycji krajowych, nowe autostrady, modernizacja szpitali powiatowych, podwyżki dla nauczycieli i pielęgniarek, wsparcie dla rodzin wielodzietnych. Zełenski w wywiadach dla zachodnich mediów unikał bezpośredniego tematu Polski, ale w kuluarach przyznawał współpracownikom: Nawrocki postawił twarde granice, musimy to uszanować i szukać innych źródeł finansowania. Bruksela próbowała naciskać sankcjami administracyjnymi i groźbami wstrzymania funduszy unijnych, ale Grupa Wyszehradzka stanęła murem za Polską, a Donald Trump publicznie pochwalił decyzję Nawrockiego na swoim portalu. Nawrocki to prawdziwy lider. America first, Poland first. Dość dawania pieniędzy bez końca.
Dwa miesiące później efekty były widoczne gołym okiem. Polski budżet zrównoważony, ceny energii stabilne, nowe inwestycje w krajowy przemysł zbrojeniowy, wzrost zatrudnienia w fabrykach broni, spadek deficytu. Ukraina znalazła inne źródła, większe wkłady od U S A, Niemiec i funduszy międzynarodowych, a relacje polsko-ukraińskie, choć napięte, przetrwały na nowych, bardziej równych zasadach. Świat przyznał, że Polska miała rację. Solidarność musi być zrównoważona, a suwerenność finansowa jest święta. Tamtego dnia Polska przypomniała światu, że prawdziwa solidarność ma granice, a suwerenność finansowa jest święta. Nie jesteśmy bankomatem, jesteśmy dumnym narodem, który pomaga, ale nie pozwala się wykorzystywać. Subskrybuj, jeśli wierzysz w Polskę dla Polaków i w prezydenta, który mówi dość w odpowiednim momencie.